Cześć, witam w nowej jakości. Akurat nie wiem, czy głosowej, ale chyba nagraniowej troszeczkę. Więc sobie otworzymy. No może być dziwny dźwięk, przepraszam jak coś. Dobra. To otworzymy sobie paczkę z Gildii, którą kupiłam na promocji, którą ostatnio mieli. Nie wiem z jakiej okazji. Ale Magusia taniej był na kupnie. O, już mi tutaj szwankuje. To sobie też też może sobie pokupuję. Akurat mi się nazbierało tytułów do zbierania. Znaczy do nadrabiania. Mam nowy telefon, którym nagrywam i no ten na razie nie ogarnia tego mikrofonu, który miałam w wcześniejszym urządzeniu, więc może być dźwięk trochę inny. Albo to jakieś audio dołożę, nie wiem. Zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra, proszę. Nie widać mnie. Dobra, co tu pierwsze mamy? Dobra, to pierwsze zaczniemy od uzupełnienia, od Real Life'a osiem, dziesięć, jedenaście, bo yy, dziewiątkę już mam, uzupełniam powoli tą serię, już mi niedużo zostało do uzupełnienia. Została mi tylko luka między... Chyba tylko cztery to mi zostało do kupienia, ale nie jestem pewna. Więc proszę. Nie wiem, troszeczkę daleko, że tak na spoileryk nie trafić. Hmm. Dobra, dalej mamy szósty tomik Spy x Family. Tam akurat nic nie znalazłem takiego spoilerowego, więc nic nie poradzę. Ale długo czekaliśmy na ten tomik. A jak, jak się nie mogłam doczekać, a jak ja się go nie mogłam doczekać. O, jedno z moich ulubionych mang.
Kolejne, które lubię sobie poczytać. Miecz zabójczy, zabójcy demonów. Ósmy tomik. Mówię, nie oglądam jeszcze filmu, to chyba jak obejrzę go, jak skończy się ten ark właśnie z tym pociągiem. Nie wiem, czy to jest już tu coś ten, czy jeszcze nie. Nie mam pojęcia, nie da sobie tak otwierać. Inny też nie da spoiler. Mamy dziesiąty tomik Doktora Kamienia. E, też nie otworzę. Ewentualnie u, taki kolorek jest pod spodem. Nie wiem, czy ja dobrze pokazuję, czy cokolwiek widać. Nie mam wglądu. Lusterko sobie postawiłem. Proszę. Ale dziwne w dotyku. Yy, piąty tomik yy, Chainsaw Mana. Nie ma jeszcze czwartego, bo akurat chciałam yy, mangi w dwadzieścia cztery godziny. A to, to trzeba było czekać tydzień, ale mam zamiar pokupować takie rzeczy, które trzeba dłużej poczekać. Ale więcej je wybiorę. No nie otworzę, bo ja sama nie wiem, co tam się dzieje. Coś ciekawego, bo to to naprawdę ładna. Oczu pijąca. Nie wiem, czy widzieliście. Opa. Aś tu człowieku traf. A dobra. Skorzystałam i wzięłam jeszcze e, manga Fantasy. To nie tam jakiś e, zbiór jakichś tam mm, krótkich historii. Teraz wam nie pokażę, ale to się tak takie okienko jest. I nie wiem, zobaczymy. Może otworzę, ale może nie. Hmm, dobra, to zaczniemy. Beastars, tomiczek czwarty. Nie wiem, tak trochę odbija mi się światło, widzę. W moim ala podglądzie. Macie jeszcze raz okładkę. Tył. Co tu dalej? Dobra, tam to zostawimy ten na koniec. Czwarty tomik. Trzeci nie jestem pewny, czy przeczytałam. Wiem, że go chyba zaczęłam, ale bym musiała zobaczyć. Proszę. Nie wiem, tak z daleka trochę niewygodnie. Alfa. Nie wiem, czy to w ogóle profesjonalne, czy to w ogóle słuchać, co ja tam gadam do was. A to jest urocza pierwsza kolorowa strona. Jak mówię, nie pamiętam, czy ja to skończyłam czytać ten trzeci tomik, ale już wziąłam za czasu czwarty, bo później będę szukała i nie wiadomo, gdzie go znajdę. Żeby mi szybko przesłali. Znaczy na stronie J P, na J tam było, ale na Gildii lubię dużo brać. Dobra, to później. O, jedna z ładniejszych chyba okładek właśnie szlakiem chmur na północny zachód. Bardzo podoba mi się ta okładka. Właśnie nie mogę się doczekać, aż ją... Yy, jak ten tomik wyjdzie, jak widziałam. To nic ciekawego.
I chciałam właśnie ten zobaczyć. Nadal ten chyba, który to jest trzeci na mnie tomik czeka, drugi przeczytałam. Za trzeci się zabieram, że te dwa. Nie, nie wiem, ile to jest tomów. Yy, nie mam zielonego pojęcia. Wielki krzak. Strażnik biblioteki. Coś mi tutaj nie pasuje. Dobra. Lekko pogięta obwoluta. Nie wiem, czy będzie widać, ale przeżyję. Nie, nie umiem wycelować ten nowy telefon w kamerkę. Proszę, dość gruby. Uuu, ładny kadr mi się trafił. Muszę wreszcie ogarnąć to. I przeczytać ten zaległy drugi tomik. Pierwszy mi się podobał. Po prostu jakoś tak... Muszę mieć nie, wenę na niektóre tytuły, żeby je przeczytać. Proszę, Atelier. Siostra... Oli, chodź, pokaż się. Atelier Szpiczasty Kartofel to tom siódmy. <laughs> Mam nadzieję, że to... Patrzcie, ja nic nie robiłam. Na odwrót mi wsadzili ten. To nie ja. Ja to tylko poprawię. Może to miał być jakiś nawet artystyczny. O, widać, widać koteczka, widać koteczka. Ale ładne te obrazki. Dużo, dużo... Nie umiem dzisiaj gadać. Narzeka, że właśnie nie tych obrazków. Ja bym bo taki atelier. Proszę. Ech, nadal nie wiem w tą kamerkę. Nie wiem, czy trafię jakąś ładną kreskę, taką bezspoilerową. Żeby same sobie nie zaspoilerować. Hmm. No może być to. Uwielbiam te strony y, pierwszych rozdziałów. Znaczy, pierwsze strony rozdziałów. Dobra, tu mamy coś w twardej oprawie. Jest to czwarty, ale nie jestem pewien. Nie pamiętam, ile ma ten y, tomów ta manga. Więc mamy tutaj czwarty tomik y, Beztroskiej Krainy. Ja, powinien coś jeszcze być. Nie pamiętam, bo musiałam sprawdzić, ile to ma mieć jeszcze, tylko to miało być chyba jakieś krótkie. I wziąłem coś, czego się nie spodziewałam, ale duże. Chciałam to wam pokazać do góry nogami.
Jest to właśnie Eden. I teraz to ciekawe, jak na przykład jest pytanie w chyba manga tak, czy masz jakąś mangę, która została porzucona przez jedno wydawnictwo, a później wydana przez jakieś inne, to teraz jest odpowiedź, a nie gdzie w Polsce w ogóle tego nie było. Właśnie wyszło ten Inuyasha. No ogólnie to starsze tytuły. Tam, ten akurat wydał Kotori, a tam inne jeszcze wydało J P F. Nie wiem, czy coś jeszcze było wydawane. Zaciekawiła mnie kreska. Jak na te starsze kreski to tak przeglądam, tak mnie jakoś nie odrzuca jak niektóre. Jest taki dwa w jednym, więc jest całkiem no, potężne, jak widać. Zobaczymy, jak tam Kotori się postarało. Myślałam jeszcze nad Inuyashą, czy nie kupować, ale no nie potrzebuję jakiejś takiej bajeru. Zobaczymy. Na razie miękka oprawa, grube, dwa w jednym. Coś jest pod spodem? Nie, to jest, jest to, co jest na tym, tylko bez napisu. A to jest jakiś ten... Głowa, o, kolorowe. Ma jakiś taki swój urok. A właśnie mówię, przeglądałam kilka stronów. Stron. No nie mogę się rozejść. Stron. I może być, zobaczymy. Ładna jeszcze górna. No to chyba na tyle. Nie ma opisu, ale to jest właśnie o jakimś e, wirusie, ale no zobaczymy. Nie pamiętam go na pamięć. Jest Eden. Beztroska kraina. Atelier szpiczastych kapeluszy. Jakieś takie grube tomiki w tym unboxingu. Tu jakaś krecha, ale dobra. I już to, już nie chcę się kombinować. Nie mam siły, nie mam ochoty brać się do roboty. Same duże tomiki, takie ym, to jest wielkości zeszytów akurat ten wymiar? Chyba tak, chyba to są A piątki rozmiarowo. Mąż mojego brata. Beastars. Jako wisienkę otworzę ten to, a to później. Mówię, czwartego nie mam, ale mam już piąty. Znowu tam właśnie mam kilka mang do zamówienia, takie jak na przykład ee, no to z głowy mi wyleciało. Mm. Okay. Jak, jak mi się przypomni, to gdzieś wstawię nazwę. Byłam na tej promocji, więc chciałam dwadzieścia cztery godziny, żeby wam to pokazać. O, coraz wyżej. Opa, opa. I otwieramy pana cykadę. Mam nadzieję, że nie rozwalę tej obwoluty. Uff, nie mam miejsca na mangi Waneko. Nie mam.
Już prawie ten. Jeden regał mam zapełniony. A was jak z miejscem? Ja ostatnio dodałam jeden y, regał i trochę mi tak się poluzowało, ale no kupuję i jakoś tak to miejsce znika. Trzeba będzie znowu kupić jakiś regał czy jakieś inne półeczki, żeby mi się ten pomieściło. Pokój mam duży, więc dam radę. Mam nadzieję, że nie uszkodziłam odwróty. Ciekawe, ile będzie. Aj, kopnęłam niechcący. I widać było moją nogę. O, taki bajerik. Niby nic nie cieszy. No i chyba na tyle. Nie wiem, ile to trwa, nie widzę. Dobra, no to takim miłym panem cykadą się żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie, a ogólnie róbcie co chcecie. Kuźwa! Kot!